No hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim, moi drodzy, z tej strony Judi, no i witam was w nowej serii na moim kanale, z gry, która miała tak właściwie premierę bardzo, bardzo wiele lat temu, ale dzisiaj ma premierę w abonamencie na Nintendo Switch. Mowa tutaj oczywiście o Pokemon Stadium, dokładnie, już się pojawiło, już wszystko widzimy. No właśnie, o co tu chodzi, o co w tej grze chodzi, tak właściwie pewnie się zastanawiacie. Zaraz powiem, jednakże pamiętajcie na starcie oczywiście, żeby zostawić łapkę w górę, jak będzie się podobało. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, by materiały z tej gry pojawiały się u was codziennie, bo myślę, że postaram się, żeby były codziennie. Trzymajcie mnie za słowo. Natomiast właśnie, Pokemon Stadium to jest w ogóle gra, która wyszła na Nintendo 64 w 99 roku, więc to 24 lata od premiery. Ale uwierzcie mi, jak na tamte czasy ta gra była mega zaawansowana, miała fajne animacje, które potem już się nawet nie pojawiły. Tak jakby każdy Pokemon ma swoją własną animację ataku. To wszystko naprawdę bardzo ładnie wygląda. Znaczy dobra, no w dzisiejszych czasach wiadomo, że to nie robi wrażenia, ale swego czasu robiło to wielkie wrażenie. Od razu mogę powiedzieć, że nigdy w tę grę nie grałem. Jedynie kiedyś dawno temu widziałem jakieś filmy, gameplaye na YouTubie, natomiast samemu jej nie ogrywałem. No jak to będzie, jak się będzie grało? No mam nadzieję, że dobrze. Bowiem będziemy rozpoczynać dzisiaj naszą wędrówkę, żeby pokonać każdego z liderów, potem walczyć z elitarną czwórką, a ostatecznie zostać czempionem. I w tej grze jest bardzo mało, tak właściwie zerowa ilość fabuły prawie że. Natomiast bardziej się skupimy na walkach, zobaczymy, jak to wygląda. Tak więc raz jeszcze strzelcie lajkacza, a my zaczynamy. Dobra. To tak, mamy tutaj kilka ciekawych rzeczy, jak na przykład stadion. I tutaj mamy różnego rodzaju turnieje. Tutaj GB Tower. Okej, bo tu chyba można było dodawać w ogóle, transferować sobie Pokemony z tych starszych gier. Tutaj możemy grać ze znajomymi, tutaj bawić się z Pokemonami, jakieś takie małe minigierki bodajże, Hall of Fame, no to tu się jeszcze pewnie nie znajduje. Mamy laboratorium pana profesora, gdzie możemy sprawdzać Pokédex, fajne. Natomiast to, co nas interesuje, to Gym Leader await your arrival. Dokładnie, liderzy na mnie czekają. Więc nie zawiedźmy ich i chodźmy w takim razie. Dobra, mamy tutaj zamek liderów. No dobra, no i jak to wygląda? Zasady sobie zobaczmy. Open to all Pokémon, czyli mamy, ok, 151 Pokémonów od razu dostępnych. Zaczynamy z 6 Pokémonami. Wybieramy 3 spośród 6 Pokémonów. Nie ma tutaj jakichś różnic na levelach, wszystkie będą te same pewnie. O, dobra, tutaj do 50 levela rozumiem, dobra. Dwa Pokémony, no two Pokémon asleep or frozen. Okej, tak, czyli jeżeli uśpimy jednego Pokemona, to już nie może być inny uśpiony. To samo dotyczy się zamrożenia. Bardzo dobrze. I nie można używać ciosów Self-Destruct albo Explosion, co w sumie dobrze. <laughs> A nie, to nie, dobra, to jest mowa, że jak to jest ostatni Pokémon i użyjemy Self-Destructa albo Explosion, to przegramy. Okej, dobra, wszystko jasne. Ja chcę zaczynać. Lecimy, walka. No i słuchajcie, pierwszy lider to oczywiście lider z miasta Pewter, czyli Brock. Nie możemy iść dalej, tak więc okej, zaczynamy od Brocka. Jeżeli chcemy do niego dojść, musimy wcześniej pokonać trzech trenerów, wśród których mamy chłopca od robaków, Lada i Juniora. Dobra, no ale potem już będzie Brock, więc mam nadzieję, że damy radę. Nie mogę sobie tutaj, tak jakby wiecie, już gotowych Pokemonów wziąć, więc weźmiemy Rental Only, czyli to są tak jakby Pokemony wypożyczone. Od razu możemy chyba używać większości Pokemonów. Tak więc zrobimy. I proszę bardzo, Pokemony się pojawiają, przy czym trzeba zwracać uwagę na ich movesety. Tutaj jest to bardzo ważne, no bo jak widzicie, wszystkie mają level 50. Zobaczmy, ile łącznie Pokemonów się tutaj znajduje do wyboru. Mamy wszystkie, nawet legendarne. No oczywiście nie ma tutaj Mewtwo ani Mew, czyli mamy tak właściwie 149 Pokemonów do wyboru. No i dobra, przypominam, że pierwszy lider jest to lider Pokemonów kamiennych, więc może Blastoise wydaje się być całkiem fajnym pomysłem. Ma hydropompę, okej, ciekawe, a na przykład Venusaur? Ma Solar Beama, chociaż ja bym wolał chyba tego Blastoise'a z hydropompą, więc wybierzmy go. To wydaje się być dobry wybór. 6 Pokemonów, okej. No myślę, że tutaj te to tak średnio się nadają. Nidoking. No Nidoking wydaje się być też całkiem niezły. Ma Earthquake'a. No w sumie ja lubię Nidokinga, chcę Nidokinga. Dobra, lecimy więc dalej. Może Vileplume, no Petal Dance, bardzo dobry. A i tutaj nie mamy podziału na atak specjalny i zwykły. To samo zresztą dotyczy się obrony. Bo tutaj, jak widzicie, kiedyś było to trochę inaczej rozróżnicowane. Mamy atak, defense, speed i special na tej zasadzie. No dobra, no ale jeszcze 4 Pokemony. Natomiast może Poliwratha weźmiemy. Ej, ma Surfa. No, całkiem, całkiem ciekawe. No i w sumie typ fighting, czyli submission też by się nadało. Dobra, weźmiemy go. Okej. Może Machamp? Machamp ma Fire Blasta, co tu się dzieje? Dobra, no i Low Kicka. Tentacruel przykładowo, Hydropompa również bardzo fajny i szybki. No to jest pomysł. Dobra, może przydałoby się zabrać w końcu kogoś o typie roślinnym, a może Exeggutor? Ma Mega Draina, szkoda, że nie Giga Draina. No ale dobra, no nic, myślmy, myślmy, zobaczmy. No Jynx całkiem ciekawy, ale może się tutaj specjalnie nie nadać. Kurczę, dużo wodnych Pokemonów chcę wziąć. Ale tak jak mówię, może legend nie będę brał? Może. Wziąłbym coś jednak roślinnego. I tak patrząc na te Pokemony z pierwszej generacji, to chyba i tak najbardziej będę chciał wziąć Venusaura.
Chociaż ten Solar Beam, dobra, bo Solar Beam będzie bił w drugiej turze, o ile tutaj tak samo działa, raczej działa. No dobra, dobra, no nic, no dobra, Petal Dance to jest fajny atak, dobra, Vileplume, wchodzisz tym. Mamy jeszcze jednego Pokemona do wyboru. No i tutaj może mimo wszystko, nie no, trzy wodne Pokemony czwartego brać to byłaby chyba głupota. Weźmiemy Exeggutora, może uśpimy kogoś. Leech Seed też jest fajny. Dobra, niech będzie. Niech będzie, okej. Ja jestem gotowy, zobaczymy, słuchajcie, co z tego wyjdzie. Trener pierwszy. Oho, proszę bardzo, idziemy na salę kamienną, a ten pan od robaczków naprawdę ma robaczki. Czy jestem gotowy? No, chyba. Jestem, czekajcie, dobra, button to cancel, button to check. Okej, a tu sobie. Okej. Okej, jak to jest? Jak to jest? Dobra, muszę sobie ogarnąć, jak tutaj to wszystko wygląda. A, bo mogę wybrać tylko trzy Pokemony. A, dobra, ma to sens, tylko ojej. Jak my to zmieniamy? To jest dobre pytanie. Czekajcie, ja nie mogę. Aha, dobra, chyba który trzymam. Dobra, to tak. Weźmiemy sobie Blastoise'a, dobra, już kumam, już wszystko rozumiem chyba. A następnie weźmiemy sobie, słuchajcie, może niech pojawi się, walczymy na robaczki, więc w sumie te roślinne Pokemony, szczególnie Exeggutor z jego połączeniem typów jest fatalny. A może weźmiemy sobie w takim razie Tentacruela, no i oprócz tego weźmiemy sobie Nidokinga. Mogę wziąć tego Nidokinga? Dobra, no mam pokazane, na które przyciski mogę go brać, natomiast is this okay? Okej, coś wybrałem, chyba przypadkiem.
We bring you this battle live from Gym Leader Castle.
Dobra, nieważne.
How will our intrepid challenger fare against the best of the best?
O. O kurczę, no proszę. Dobra, słuchajcie, zaczynamy. Zaczynamy w takim razie. Walczymy z Beedrillem, pierwszy nasz pojedynek. Dobra, cancel, back, run. Nie no, nie no, nie no, nie no, ja chcę walczyć. Okej, check. Teraz ciosy, no chciałbym użyć ewidentnie hydropompy. Okej. Dobra, może ja po prostu muszę. Dobre pytanie, na jakiej zasadzie tutaj to stosujemy? Wydawać by się mogło, że używam tego, co bym.
They're staring each other down.
Aha, to chyba na tej zasadzie będzie działało. A nie, użyłem strength, okej. Dobra, nieważne, strength jest tutaj skuteczny, powinien być w miarę.
Here's the first move. A decent hit.
Jest skuteczny. Dobra, muszę się nauczyć Hyper Beam. Czy Hyper Beam w ogóle Beedrill z Hyper Beamem? Okej, dobra, trochę oberwaliśmy, nie powiem, że nie.
Furious battle.
Okej, ale na razie jest dobrze. Tutaj chłopak od robaków myśli, że co, że będzie nas łoił, co nie? Haha, nic bardziej mylnego. Nic bardziej mylnego. Dobra, może.
They're staring each other down.
Wzmocnienie obrony. To wydaje się być całkiem dobrym pomysłem. Spróbujmy taktycznie to rozegrać. On i tak musi przeładować. Ja zwiększyłem obronę. Mam nadzieję, że nas nie walnie za mocno.
Neither one is conceding an inch.
Oby, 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 oby. Dobra, battle. Dobra, battle, check. Check, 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 check.
They're staring each other down.
I raz jeszcze strength.
What now?
Dawaj, Blastoise. W ogóle ten komentator jest ciekawy tutaj.
Good hit.
Dobra, no dużo nie bierzemy. Harden. On sobie też zwiększa obronę.
Its defense.
Spoko. Kurczę, jak fajnie to wygląda utwardzenie.
The intense battle continues.
Przyznaję, że całkiem ciekawie. Całkiem ciekawie, całkiem ciekawie. Natomiast... Oj! Not like this! Dobra, użyłem Bite'a, kompletnie przypadkiem. Dobra, sorry, to mój błąd. Dobra, muszę się przyuczyć tutaj do... Jeżeli chodzi o atakowanie. O to, żeby przyzwyczaić się do tego sterowania.
Fireworks are flying in this battle.
Przede wszystkim. No dobra. Hydropompa. No tak, ja byłem przekonany, że ja mam to na krzyżaku.
Not that
Ale niestety z jakiegoś powodu tego na krzyżaku nie mamy, chociaż jest zapisane.
still biding its time.
Dobra, zostałem zatruty. Twineedle. Oj, niedobrze, niedobrze.
What's this?
Ała, dwa razy, dobra.
Yeah, it's a hit. The heated battle rages on.
Ale nie trafiłem w ogóle? Dobra, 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 dobra. Jeszcze raz spróbujmy. A może nie trafiłem, może wiecie, mogę nie trafić.
The commands are issued.
A teraz?
Still biding its time.
Czemu nie trafiam?
What'll it do?
Atak missed, okej.
Attack missed.
Ale jak to wygląda u mnie?
Sparks are flying in this heated match.
Okej, a jak będę chciał strength użyć?
It's done enough fighting.
A nie, bo ja Bite'a użyłem. 200 IQ, ja mówię, co się dzieje, że nie mogę użyć żadnego ciosu?
Is it down and out?
No tak, Bite działał. 200 IQ, dobra, to był najgorszy ruch ever.
What will the next Pokemon be?
Dobra, nieważne. Najważniejsze, że już mamy to ogarnięte. <laughs> Dobra, w tym momencie
Oh, it's Butterfree.
Buttery?
It has to make up for lost ground.
Buttery to Butterfree. Okej, dobra. Ale ja bym zmienił Pokemona, słuchajcie.
How will the type difference affect the battle?
Mój Pokemon już oberwał troszeczkę za bardzo. Ja myślę, że dobrym Pokemonem na niego, a niech będzie... Niech po prostu będzie Tentacruel. Zmieniamy Blastoise, postarałeś się, zmiana.
Here's a Pokemon
Dokładnie. Ale pamiętajcie, nie dajcie się zmylić, ja się dałem zmylić, tam jakby są pokazane, jakby to były przyciski krzyżaka, ale to jest tak właściwie drugi drążek analogowy.
Oh, it's what now? Is down.
Wow, mocne, za mocne.
Will this Pokemon change the flow of battle?
Dobra, żeby tego nie przegrać łatwo, wziąłem typowo, wiecie, Pokemony pod lidera kamiennego, tutaj proszę, proszę, małe zaskoczenie. Dobra, myślę, że no hydropompa ewidentnie, jeżeli chcemy przywalić mocno, to tylko i wyłącznie hydropompa, tylko obym trafił. Dobra, trafiamy. Dobra, oby to było potężne, oby to było mocne, to jest mocne, zabrało połowę życia. Psychic! Ajajajajajajaj.
Żyjemy, ale co to za życie, ledwie się trzymamy. Dobra, Tentacruel, musisz absolutnie trafić raz jeszcze z hydropompy. Tylko nie spudłuj. Dobra, trafiamy. Powinien paść, powinien stracić wystarczająco dużo życia. Nie stracił! O nie, o nie, Tentacruel. Dobra, moje początkowe błędy mogą mnie teraz wiele kosztować. Pierwszy Pokémon, który nam padł, a to jest tylko, wiecie, robaczy tutaj trener. Proszę, tak próbujemy. Dobra, Blastoise jest zatruty, co jest znacznie kłopotliwe. Natomiast nie przejmujmy się tym kompletnie, dajemy Nidokinga, liczę, że będę szybszy. Ja wiem, że on ma Psychica, ja sobie zdaję z tego sprawę, ale liczę, że damy radę. Cios, którego chcę użyć. Ja myślę, że Double Kick powinien absolutnie wystarczyć. W sumie Poison Sting również powinien go załatwić. Dobra, może Poison Sting. Mamy od niego staba. No mówię, mam nadzieję, że jestem szybszy. Jestem szybszy, Butterfree musi paść. Ej, fajnie wygląda animacja tego ciosu. Tak jak mówiłem, w tej grze te animacje naprawdę spoko wyglądają. Haha, potężny Nidoking się cieszy i wcale mu się nie dziwię. Dobra, kto kolejny? <laughs> Metapi, okej. Okej, no raczej chyba się nie muszę specjalnie przejmować tym Pokemonem. Użyj Earthquake'a, chociaż wiem, że Earthquake będzie średni, ale chcę zobaczyć, jak wygląda ten atak w praktyce. Boom! Świetnie. No not very effective, ale połowa życia padła, a on jeszcze używa Hardena, utwardzenie. Ale tu nawet widzicie, taki cios jak Harden wygląda naprawdę fajnie w tej grze. Dobra, Poison Sting w takim razie. No zobaczymy, no będziemy bić z czego się da, Metapod raczej już w tej walce za dużo zrobić to nie powinien. No cios super efektywny, ale pytanie, czy zatruje? Ha, nie zatruje. Dobra, zwiększaj sobie obronę. W ogóle to jest śmieszne, że cały czas to, wiecie, jest komentowane. Zobaczmy, jak wygląda animacja double kicka. No. Jak się rozpędza! Raz, dwa. Ej, świetne. Naprawdę świetne. Dla mnie mega. Dla mnie mega, naprawdę. O, a ten dalej, no nie wierzę, słuchajcie. Przegram tę walkę. <laughs> Bo Metapod się utwardzi tak mocno, jak tylko potrafi. No Nidoking, szkoda, że nie ma jakiegoś potężnego ciosu trującego, no bo ten Poison Sting za dużo nie robi. Teraz to zresztą mało co w ogóle robi. Metapod po prostu genialna taktyka. Utwardza się, jest nie do zniszczenia. No nic, my musimy próbować. Raz jeszcze Poison Sting. Ile? Mało. No nie wierzę, kto by pomyślał, że Pokemonem, który najdłużej przetrwa, będzie nieszczęsny Metapod. Dobra, no nic, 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 dawaj dalej. Poison Sting ponad miarę. Bijemy Nidoking, ty masz zniszczyć Go, dobra, masakra, ale on mało traci. Ale w ogóle oczy ma jakieś. Szkoda, że go jeszcze nie zatrułem. To jest dziwne. Powinno się w końcu udać go zatruć. To by mi znacznie pomogło, no ale tak to nic, no musimy sobie jakoś radzić. Niestety obstawiam, że jeszcze z 4 razy minimum musimy go trafić. Ile on ma? No 6 HP, ojej. No, to jeszcze 4, a on dalej używa Hardena, ale już utwardził się tak bardzo, że już nic się nie dzieje, ale został w końcu zatruty. Jak to się mówi, lepiej późno niż wcale. Dobra, raz jeszcze Poison Sting, mam nadzieję, że już kolejna trucizna zrobi swoje. 8 HP, no i pytanie, ile zrobi zatrucie? No, czekam na informację. Uda się, czy się... A, udało się, dobra, słuchajcie, jakbym padł od Bugcatchera, to bym... Jeszcze takiego, który użył Metapoda, to by byłoby mi dość smutno.
And there goes the battle!
Tak jest, tak to się właśnie robi. Straciłem Pokemona, jak to fajnie wygląda w ogóle i świetnie. Dobra. Kontynuujemy oczywiście, oczywiście, że kontynuujemy. Ciekawy jestem, czy będę mógł użyć Tentacruela, skoro padł. Chyba tak. Zobaczymy. Owszem, mamy. Uuu. Zobaczcie, zobaczcie, tutaj ma... Okej, ma kilka ciekawych Pokemonów. No ja tak wziąłem team typowo, widzicie, na przyszłość trzeba brać taki team naprawdę zróżnicowany. Bulbasaur, Ekans, w ogóle <laughs> Gloomy, Parasy, dlaczego tam zawsze jakieś takie inne nazwy są? <laughs> W każdym razie Pokemony trujące, Pokemony roślinne. No i ten Parasik jeszcze dodatkowo. Myślę, że tym razem i tak weźmiemy sobie Blastoise'a. Weźmiemy... Dobre pytanie. Może Nidokinga i może weźmiemy Poliwratha. Okej, Poliwrath niech też się wykaże. Zobaczymy. Nasz przeciwnik od kogo zaczyna walkę? Mamy oczywiście od Blastoise'a.
To earn victory.
Oho, ho. <laughs> Masakra, jak on wygląda. No nie wierzę, widzieliście oczy otwarte Glooma? To jakaś masakra. Dobra. Ja myślę, że zaczniemy walkę po prostu od ciosu Strength. Ja myślę, że Gloom nie jest aż tak wytrzymałym Pokemonem. Dawaj Blastoise, dawaj, ja w ciebie wierzę, kolego. Minę ma zdziwioną, ale tak naprawdę to on za dużo nie oberwał. Ma Absorba! Bardzo źle. Bardzo źle, bardzo niedobrze. Okej, dużo nie bierze, ale on się też trochę leczyć będzie z pewnością. To bywa kłopotliwe. Dobra, ja myślę, że może... A może spróbujmy hydropompę. Wiem, że to jest cios niezbyt efektywny, ale jest potężnym ciosem. No a przy okazji... Nie no, jak to pięknie prezentuje się. No i mamy staba, no i to widać, że ten stab działa. Dobra, musimy używać ciosów ze stabem, one naprawdę robią różnicę.
Super effective, no straciłem prawie, jeszcze nawet nie połowę życia.
Neither one is conceding an inch.
Że tak powiem, będzie dobrze. Raz jeszcze hydropompa.
Combatants face each other.
Ale widzicie, to nie takie oczywiste walki. Obstawiam, że Brock będzie miał typowo Pokemony kamienne.
What's this?
Ale jak widać wcześniej mają inne.
Oh, the attack missed.
Ojeju, nie trafiliśmy. No tak, w sumie hydropompa zawsze miała chyba 70 celności.
What'll it do? That's an effective hit.
Dobrze mówię.
The intense battle continues.
Nie no, więcej. Dobra, nieważne. W każdym razie w tej grze jest pewien minusik. Nie mamy powiedziane, ile ciosy mają mocy, ile mają celności.
What now?
To są rzeczy, które powinniście gdzieś tam wiedzieć.
The attack wasn't effective.
No bo jak nie wiecie, to słabo.
What's next?
<laughs> Trzeba się domyślać. Absorb, ojej.
It's doubly effective.
Dobra.
Fireworks are flying in this battle.
Na razie idziemy na wykończenie typową. Dobra, próbuj ze strengtha. To jest cios, z którego na pewno trafię. Natomiast no chciałoby się, żeby Gloom w końcu padł.
What's this?
No, bardzo dobry cios.
There, it's a hit.
Gloom dalej się dziwi. Gloom dalej zdziwiony. Dalej absorbem. Dobra, ty nam nie prezentujesz niczego nowego, ciekawego.
What'll it do?
Liczyłem na to, że Gloom pokażesz coś więcej.
That's the weak spot.
Dobra, po kolejnym ataku padnę, no chyba że sam go pokonam.
Both Pokemon are exhausted.
Dobra, Blastoise, ja w ciebie wierzę. Postaraj się, postaraj się, strength! Przywal z całej siły.
Good hit.
Dobrze, Gloom pokonany, słuchajcie, wspaniale.
Oh, is it down and out?
Mamy go z głowy. Pytanie właśnie, kto dalej?
What will the next Pokemon be?
Kolejny Pokemon to... Oddish!
Oh, it's Oddish. It has to make up for lost ground.
Kolejny taki Pokemon kłopotliwy, przynajmniej dla Blastoise'a, ale myślę, że nie zmieniajmy już Blastoise'a.
How will the type difference affect battle?
No, jak walczy, niech walczy dalej, chociaż to jest jego prawdopodobnie ostatnia runda. Przywal ze Strengtha, zrób tyle, ile możesz.
What now?
To jest tylko Oddish, to jest wcześniejsza forma Glooma, on musi być słabym.
A decent hit.
Teoretycznie. Dobra, jaki szczęśliwy. No i Absorb. I coś czuję, że ten Absorb zakończy żywot Blastoise'a.
Trying to absorb. Super effective.
Dokładnie, dokładnie.
It's finally taken down.
No nic, tak się mogło zdarzyć i tak się zdarzyło.
Which Pokemon is coming out?
No i on użył tutaj wielu Pokemonów tego typu, co dla mnie jest... Ej, wziąłem Executora? Chciałem wziąć Poliwratha. Okej, to mój błąd. <laughs> Dobra, Executor.
Now.
Zapraszamy. Dobra, muszę uważać tutaj przy kliknięciu, jak widać przyciski są czułe, ale trzeba uważać.
Oh, it's Exeggutor. We're evenly matched and two Pokemon aside. Neither Pokemon is backing down.
A może uśpimy? Nie, użyjmy Egg Bomba. Zobaczymy, ile Egg Bomb zabierze. Liczę, że całkiem sporo. Jak wygląda? No nie, no to nawet widzicie, nawet jajka wyskakują, atakują przeciwnika.
There's the attack. Severe hit.
Ej, no to jest świetne, naprawdę. Animacje w tej grze, biorąc pod uwagę, jaka ona jest wiekowa, są naprawdę świetne. Oddish nie ma prawa nam za dużo zrobić.
What's that? The attack wasn't effective.
Ten cios jest zupełnie not very effective.
There's a big difference in HP.
A, 4 HP mi zabrał. Okej, no to wyjątkowo słabo. Dobra, raz jeszcze Egg Bomb.
Boom.
Egg bombardment! Nailed the weak spot.
No i prawidłowo, Oddish załatwiony. No i teraz pytanie, kto jest ostatnim Pokemonem? Jeżeli wziął Bulbasaura, no to wyjdzie, że wziął same roślinne Pokemony.
There's only one Pokemon left in reserve.
Zresztą zaraz się przekonamy. Dobra, pokaż, pokaż, co tam masz. A nie, a nie, jest to Zubat.
Zubat!
Ej, dobra, spróbujemy taktykę teraz troszkę inną.
The remaining Pokemon stock is 2-1. The tense battle continues.
Spróbujmy uśpić go. Użyjmy hipnozy. Mam nadzieję, że trafimy. Hipnoza użyta. I działa.
Hypnosis!
Najważniejsze, działa.
Oh no, it fell asleep!
Wspaniale. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Fast asleep!
Zubat został uśpiony. Chociaż dalej lata, jak widać.
Falling asleep is going to make this a one-sided fight.
Przez sen, ale lata. <laughs> Dobra, dalej Egg Bomb. Myślę, że Leech Seed nie będzie potrzebny. Znaczy, no, zależy, ile mu zabierzemy. Przekonajmy się, ile bije atak jajami. No. No nie, no dobra, jest idealny, jest idealny.
Harsh blow!
O, ale obudził się.
Woke up!
Okej, Zubat się obudził, natomiast jestem szybszy, powinienem być szybszy, powinienem go załatwić.
One's still raring to go, but the opponent appears beat.
Dobra, mamy to. Egg Bomb oczywiście trafia i tak naprawdę drugi przeciwnik zostaje w tym momencie oficjalnie pokonany.
How's that? There, it's a hit. Is it down and out?
I dobrze. I dobrze.
And there goes the battle!
Brock już czeka, Brock już czeka, jeszcze tylko jedna walka przed samym liderem. I prawidłowo, udało się. Najważniejsze, że mamy wina. No i teraz ten junior, kontynuujemy oczywiście. Zobaczymy, jakimi Pokemonami on będzie tutaj dysponował. O, no i on to już ma coś porządnego, bo ma dużo Pokemonów ziemnych, aż 4. Aż 4 Pokemony. Dobra, może zróbmy tak, że zacznijmy tym razem od Poliwratha. Mam nadzieję, że nie zacznie od Pidgeota. <laughs> Pidgeot, okej. A weźmiemy może Vilepluma i weźmiemy Tentacruela. Okej, to wydaje się być całkiem sensowne rozwiązanie.
It's the gym's third opponent. The gym leader is waiting right after this.
No u mnie potężny Poliwrath. Pytanie, kto u niego? A, Diglett, okej. Czy Diglett ma jakiekolwiek szanse? Szczerze wątpię. Dawaj surfa.
Now,
Okej, jest szybszy. Nie powinno mnie to jakoś specjalnie dziwić.
here's the first move. A decent hit.
Earthquake to mocny cios ze stabem. Niszczy podłoże. Ale to ja mam surfa.
Ride that surf.
No zobaczymy, czy to wystarczy. Diglett ma fatalną obronę. Może jeden cios?
Looks like a bad Pokemon choice.
Idealnie. Idealnie, najlepiej.
Down already.
Bardzo dobrze. Poliwrath, świetnie się sprawdziłeś.
This is a wild one from the word go.
Lecimy z kolejnym oponentem, a tym razem będzie to... No jeszcze lepiej, jeszcze lepiej.
Oh, it's Geodude.
Tym razem otrzymaliśmy Pokemona, który obrywa razy 4 od wodnych ciosów, więc raz jeszcze surf oczywiście.
How will the type difference affect that? How's that?
Ciśniesz go, a nie.
Nie ma opcji, by przeżył. No i dokładnie tak się dzieje. Dobra, mam nadzieję, że tym razem trafi się jeszcze jakiś Pokemon typu ziemnego.
There's a difference in the number of reserve Pokemon.
Może będzie to Sandshrew? A jest to Sandshrew. Dobra, trafiłem idealnie. Ojejku, mały pancerniczek liczy na wygraną.
The remaining Pokemon count is 3-1.
Nic bardziej mylnego. Poliwrath sam tą walkę porobi, jak widać.
The battle has become one-sided.
Dawaj, Poliwrath. Wściekłość w tobie buzuje. Surf.
Super effective.
I co, przeżyje? Okej, dobra, to było banalne. No sorry, ale ten rywal nie miał najmniejszych szans z nami. Mamy zwycięstwo.
Goes the battle!
No i świetnie. A więc w końcu, no i coraz lepiej idzie, bez straty Pokemona. No ale teraz już przyjdzie nam walczyć z samym Brockiem. No Brock, zobaczymy, jakimi Pokemonami ty dysponujesz. Jego zwykle znamy z jakiegoś tam, wiecie, Geoduda, Onixa. No zobaczymy, kogo ma tutaj. O proszę, ma Skamieliny. Cubona i Vulpixa oczywiście, co też jest sensowne jak najbardziej. Okej, ja myślę, że zaczniemy od... Myślę, że on może zacząć od Onixa, prawdę mówiąc. Niech pojawi się Blastoise. Natomiast chciałbym tutaj zobaczyć moje roślinne Pokemony. No i może Nidoking? No Nidoking też wydaje się być sensowny. Dobra, Nidoking i niech będzie jeszcze ten nasz Vileplume. Dobra, lecimy. Walka o pierwszą odznakę właśnie się rozpoczyna.
The next battle is against Pewter Gym Leader Brock.
U nas oczywiście wchodzi niesamowity Blastoise, a u niego pojawia się Onix.
How will the challenger battle Brock's rock-hard team?
Dobra, teraz tylko najważniejsze. Wyeliminować szybko Onixa. Hydropompa. Wow, ale ten Onix jest większy od nas, co nie? Ogromny. Ale tak jest, Blastoise się nie myli, Blastoise trafia, cios razy 4 bije.
Hydro Pump. Whoa, looks like a bad Pokemon choice.
I to widać, to po prostu widać, że to jest skuteczne.
That was quick. Down already.
Dobra. Kto kolejny?
This is a wild one from the word go.
Tym razem jest to Omanyte.
Oh, it's Omanyte. The remaining Pokemon count is 3-2.
Okej, myślę, że zmienimy. Omanyte, przypominam, że jest Pokemonem kamienno, ale też wodnym, więc ciosy roślinne biją razy 4.
This battle is still up in the air. Here's a Pokemon thing.
Dość walki dla ciebie, Blastoise, być może jeszcze się pojawisz, ale na razie odpocznij.
Oh, it's Vileplume.
Wchodzi Vileplume. <laughs> Ach, ta mina Vilepluma. Dobra, Surf. Bije Surfa.
What now?
Pytanie, czy Surf wystarczy, żeby nas załatwić. No raczej na pewno nie, ale i tak jest mocny, zobaczcie.
Nail the weak spot. Will this Pokemon swap change the flow of battle?
Naprawdę bije całkiem mocno. Natomiast ja oczywiście atakuję z Petal Dance'a, liczę, że będzie to cios jak najbardziej skuteczny. Dobra, dawaj. O, zaczyna swój taniec.
Petal Dance.
Świetnie to wygląda i naprawdę te animacje są świetne.
Super effective.
Omanyte, chyba jesteś bez szans. Dokładnie, nie mogło być inaczej.
Taken down with one hit.
I wcale bym się nie zdziwił, gdyby ostatnim Pokemonem okazał się być Vulpix.
There's a difference in the number of reserve Pokemon.
Ale poczekajmy, zobaczymy. A będzie to... A nie, Kabuto, no to idealnie.
Oh, it's Kabuto.
Wystawił dwie skamieliny.
The remaining Pokemon count is 3-1.
Lepiej być nie mogło. Kabuto ma ten sam typ, którym dysponuje.
The battle has become one-sided.
A, no i muszę uderzać Petal... No tak, jak się użyje Petal Dance'a, to trzeba bić już dalej.
No, it is.
No nieźle. Dobry pomysł z tym Blizzardem.
Ale my też trafiamy. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, słuchajcie. Kabuto nie ma opcji, żeby wygrał tę walkę. Vileplume zrobił swoje w tym pojedynku. Tak jest. Tak jest. <laughs> Ten Vileplume takie jakby nie wiedział, co się działo w ogóle wokół niego. Brock wyeliminowany. Pierwsza odznaka nasza, jeszcze tylko 7 przed nami. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Pierwsza sala oczyszczona, tak jest. I w tym momencie dostaliśmy klucz i mogę odblokować drogę do Misty. I tam pójdziemy, ale zrobimy to już w kolejnym materiale. Jeżeli ten się podobał, strzelcie lajka, subskrybujcie, widzimy się wkrótce. Cześć i czołem do kolejnego. Hej!